No panie Kazimierzu, co, jedziemy?
Jedziemy. Pobronuję sobie elegancko. Zakończę to, ten kawałek. Elegancko zakończę, wybronuję i już wezmę się za drugi kawałek.
Dobra.
Jedziemy.
Widzę, że jest naszykowana brona.
Panie inżynierze, będziemy bronkować, bronkować będziemy. Trochę się kamienie pozbiera, jak się powołuje, nie? Ale pobronkujemy troszeczkę, to brony po tym, podsiewne będą, będzie lepiej. Dlatego, że trochę jest na wierzchu, niedużo, ale trochę jest. O, widzisz, panie Jeju? No i drugie to samo, elegancko. Jakby się ktoś pytał. O, o. Jakieś takie bronki się rozkłada. Dobre bronki. Mają też, uważaj. O, widzisz.
Gdzieś się zaczepiły.
Zaczepiły się, czekaj.
Panie Kazimierzu, a te brony, to one nie wygrzebią ziarna na wierzch?
Nie, dlaczego? Lepiej zagrzebią, bo są trochę ciężkie. No ja ich tak całkiem nie będę opuszczał. Tak tylko powierzchownie.
Aha.
Tak, żeby zarównali mi tak, widzicie, po górze.
Czyli nie zepsują tego siewu.
Proszę?
Nie zepsują tego siewu.
No pewno, że nie zepsują. To ziarno, czy ono będzie tak, czy tak, czy na krzyż, czy w rzędzie, powschodzi. To nieważne, że ma być w rządku tak, no.
Aha, no to dobra.
Tak się bronowało, się bronuje.
Misja zakończona.
Gotowe?
Tak, misja zakończona na tym polu. No jeszcze może wały puszczę, no zobaczę, jak się tu robi. Jak będzie pogoda, to jeszcze se powałuję. Tak elegancko, że ucisnę, przycisnę to.
Ale <clears throat> widziałem, że teraz pan jeździł na krzyż.
Tak jest, bo tak się robi.
Tak jak się siewnik jechał, tak?
Tak jest, tak po przekładzie, tak się uczyło, tak się narodziło i tak mnie uczyli i tak trzeba wykonywać. Tak jak tego, a nie prosto, prosto. Trzeba zawsze krzyżować. Lepiej się zarównuje, lepiej się zasypuje, elegancko, równiutko jak prawie na stole jest. O to coś. Jeszcze jak wały puszcza równiutko, miodzio. Jest, a wał się na to puszcza, żeby ziarno ucisnąć i wilgoć trzyma zboże. Rozumiesz? Woda tak nie wysycha, bo jest uklepane, u tego wilgoć trzyma. Zobaczcie, powinno się na wiosnę wałować, powinno się. A dzisiaj tego nikt nie stosuje. Ale tam był ciężkie, bo ktoś tam pomyśli sobie, o, ciężkie broni. Ziarno zawsze swoje znajdzie, kiełkowanie. Ziarno swoje znajdzie kiełkowanie, nie bój się. Czy ono będzie tu, czy będzie tu, czy będzie tu, wszystko równo. Tak? Tak, panie dzień. O, widzisz. Bronki się składa. O, i z powrotem. O, widzisz. O, pomału, pomału, pomału. O, widzisz? Elegancko, zasiana jeden kawałek, zasiany, tylko te kamienie muszę podbierać. Ładnie wygląda? Z daleka się pyszy. Elegancko.